Odcinek jedenasty. Ogrzewanie. Jedna z najważniejszych decyzji podczas budowy domu to oczywiście wybór rodzaju ogrzewania. To naprawdę twardy orzech do zgryzienia, szczególnie kiedy na naszych oczach ceny praktycznie każdego ogrzewania rosną jak szalone.
W domkach jednorodzinnych najczęściej stosujemy ogrzewanie na paliwo stałe, jest to węgiel, koks, ekogroszek. Następnym jest gaz, gaz ziemny lub propan-butan. I trzecim takim czynnikiem, który wykorzystujemy do ogrzewania domków jednorodzinnych, jest olej.
Wybór rodzaju paliwa ma istotny wpływ na wykonanie instalacji w domu. Bardzo ważne jest, by przypilnować podstawowych zasad prac na poszczególnych etapach.
Ważnym elementem, który należy uwzględnić przy wykonywaniu instalacji na paliwo stałe, jest to, że instalację wykonujemy w układzie otwartym. Powoduje to, że podczas wzrostu temperatury w instalacji jest to zabezpieczenie przed wybuchem.
Od czterech lat wprowadzona jest dyrektywa, gdzie można zamykać układy instalacji z paliwami stałymi w obieg zamknięty pompowy. Trzeba spełnić no, warunki bezpieczeństwa, czyli montujemy wężownicę schładzającą, zawór termiczny przed przegrzewem, zawór bezpieczeństwa i naczynie przeponowe. Po spełnieniu tych warunków możemy taką instalację z kotłem na paliwo stałe zamknąć w obieg zamknięty.
W przypadku ogrzewania na gaz i olej instalacja jest wykonana w układzie zamkniętym, czyli układ jest cały wymuszony i pracuje przy pomocy pomp.
Wybór rodzaju ogrzewania ma także znaczący wpływ na wykonanie kominów w naszym domu. Wymagania różnią się w zależności od czynnika grzewczego.
Jeżeli chodzi o systemy kominowe do danych urządzeń, to na paliwa stałe nie wymagana jest wkładka kwasoodporna. Jest to komin murowany ceramiczny, bądź to będzie zwykły ceramiczny, bądź komin szkliwiony. Natomiast przy kotłach olejowych, gazowych wymagana jest wkładka kwasoodporna z rur stalowych, bądź komin ceramiczny szkliwiony z atestem do spalania tych paliw. Temperatura spalin w kotłach gazowych czy olejowych jest no, dość wysoka, w granicach stu trzydziestu stopni, więc, że tak powiem, ograniczamy tutaj też zniszczenie naszych elementów kominowych. Wkładka jest żaroodporna i kwasoodporna. W kominie przy spalaniu tworzy się tak zwany kwaśny deszcz. Po ściankach komina to spływa. Jeżeli tej wkładki nie zastosujemy, po dwóch, trzech latach ten komin możemy, że tak powiem, do wymiany zastosować, ponieważ on, że tak powiem, poprzez siarkę nam się zniszczy.
Bardzo ważnym etapem prac jest fizyczne ułożenie instalacji.
Ułożenie instalacji grzewczej w, w domku jednorodzinnych możemy podzielić na system trójnikowy, gdzie mamy instalację z rurami pionowymi i z pionów odchodzimy do każdego punktu poboru ciepła. Drugi z, z rozwią-, drugie z rozwiązań jest to system rozdzielaczowy, czyli na każdym piętrze doprowadzamy do skrzynki rozdzielczej rury zasilające i do każdego grzejnika osobno ze skrzynki rozdzielczej prowadzimy rury, aby podłączyć grzejniki.
Podsumowując, najważniejsza decyzja to rodzaj ogrzewania domu. Mamy do wyboru gaz ziemny, propan-butan, olej opałowy, paliwa stałe, węgiel, ekogroszek, drewno, biomasa, na przykład prasowane brykiety ze słomy czy trocin. Każdy z rodzajów ogrzewania wymaga dostosowania instalacji i systemów kominowych. Kolejna rzecz to ułożenie rur. Bardzo istotna sprawa na tym etapie to dokładność w wykonaniu połączeń, a także prawidłowe zaizolowanie rur, by uniknąć strat ciepła.
Nie chcemy, żeby to ciepło, które mamy odebrać poprzez grzejniki czy też ogrzewania, traciło na przesyle. Czyli te rurki wszystkie, które nie powinny grzać, musimy zaizolować. To izolację stosujemy z pianki poliuretanowej najczęściej.
Następny etap to prawidłowy dobór i umiejscowienie grzejników. Zwróćmy uwagę nie tylko na ich cenę i wygląd, ale także na funkcjonalność.
Ogrzewanie, jakie stosujemy w domkach jednorodzinnych, jeżeli chodzi o odbiorniki ciepła, jest to mm, punktowe, czyli grzejniki. Grzejniki, że tak powiem, mamy różne, różne typy grzejników. Mamy stalowe, mamy grzejniki aluminiowe, mamy grzejniki miedziano-aluminiowe. Z drugiej strony ogrzewanie płaszczyznowe. Płaszczyznowe, czyli ogrzewania podłogowe, ścienne, sufitowe.
Dobieramy grzejniki w ten sposób, by oprócz tego, żeby była odpowiednia moc grzejna dla danego pomieszczenia, czyli na przykład dzisiaj dobieramy to około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu watów na metr kwadratowy, to jest jedna rzecz, na, na którą należy zwrócić uwagę, a drugą rzeczą jest rzecz estetyczna, czyli wymiar grzejnika dostosowany do wymiaru okna. W łazienkach najczęściej stosujemy ogrzewanie podłogowe, ze względu na posadzkę, jaka jest tam ułożona. Dodatkowo stosujemy grzejniki drabinkowe, które dodatkowo ogrzewają to pomieszczenie i służą do suszenia mokrych rzeczy. Ogrzewanie podłogowe stosujemy najczęściej w pomieszczeniach tam, gdzie jest e, odpowiednia posadzka. Stosujemy przy posadzkach z kamienia, terakoty. Jest możliwość także stosowania tego ogrzewania Przy wykładzinach drewnianych, lecz wcześniej musimy się upewnić, czy producent przewiduje taką możliwość.
Po wykonaniu całości prac dotyczących instalacji grzewczych w domu należy wykonać próbę ciśnieniową. To taka próba generalna, by sprawdzić szczelność instalacji.
Próba ciśnieniowa powinna być zawsze przeprowadzona po zakończeniu prac montażowych, czyli sprawdzamy szczelność instalacji grzewczej, szczelność instalacji gazowej w przypadku kotłów gazowych, tak samo jak i olejowych, prawda? Wszystko, wszystkie łączenia, które są, musimy sprawdzić.
Przy realizacji prac związanych z instalacją grzewczą ważne jest, by sprawdzić rozwiązania, które ograniczą koszty.
W domkach jednorodzinnych stosowane są także w powiązaniu z istniejącą instalacją dodatkowe źródła ciepła, na przykład kominek nadmuchowy, ewentualnie kominek z płaszczem wodny współpracujący z instalacją na przykład na gaz poprzez wymiennik ciepła, co powoduje, że paląc w kominku mamy dodatkowe oszczędności w eksploatacji budynku.
Na pewno warto także zastanowić się nad instalacją kolektorów słonecznych.
Przede wszystkim kolektory słoneczne stosuje się do ogrzewania ciepłej wody użytkowej. Tutaj rodzaje kolektorów możemy podzielić na dwa, próżniowy i płaski. Jeżeli chodzi o kolektory płaskie, najczęściej stosowane, jest to wykonane z rur miedzianych. Pod rurkami miedzianymi jest folia z absorberem, który nam wyłapuje energię ze słońca. W ten sposób grzejemy wodę do użytku wewnętrznego. Drugim rodzajem kolektorów są kolektory próżniowe, czyli mamy rury szklane zamknięte w próżni, co polepsza efektywność kolektora słonecznego.
Najbardziej ekologicznym, a także oszczędnym rozwiązaniem ogrzewania domu jest pompa ciepła.
Inwestor powinien zainteresować się systemem ogrzewania, wykorzystując pompę ciepła. Pompy ciepła możemy wykorzystywać energię tutaj z powietrza i z gruntu. Też mamy wiele sposobów pozyskiwania tego ciepła, ponieważ pompy gruntowe, tak zwane, mamy albo studnie głębinowe, studnie chłonne, kolektory płaskie, kolektory pionowe i pompy, które energię też czerpią z powietrza.
Podsumujmy. Warto rozważyć alternatywne do tradycyjnego sposoby ogrzewania domu bądź dogrzania wody. Najczęściej stosowane są kominki z płaszczem wodnym, kolektory słoneczne, pompa ciepła.
Należy również pamiętać, że wszystkie prace związane z